No siemanko, jak co roku mówię, muszę złożyć wam te życzenia, mimo że nie ma mnie od dłuższego czasu, co jest spowodowane tym, że właśnie siedzę w nowym miejscu, siedzę w moim nowym biurze, które jeszcze nie jest gotowe. Miało być parę filmów jeszcze do końca roku, ale jak widać niestety się nie wyrobię, bo mam dużo jeszcze rzeczy. Nie chcę wam za dużo jeszcze pokazywać, zdradzać, bo jeszcze przede mną będzie parę filmów, które wam pokażę a propos tego stanowiska, także dowiecie się na pewno. Ja chciałem wam życzyć wszystkiego najlepszego, oczywiście spokojnych świąt, żebyście nie spędzili ich przy komputerze. Jak obejrzycie ten film, to obiecajcie mi, że wyłączycie YouTube'a i chociaż na pół godziny pójdziecie na ten, do tego stołu z rodziną czy coś i, i wiecie, pogadać, coś zjeść, bo przecież jedzenie zawsze jest dobre w święta. Więc myślę, że można to tak wykorzystać. Jak co roku musiałem złożyć życzenia, nie obyłoby się bez tego, mimo że filmów nie ma już długo, bo dwa tygodnie, to uwierzcie mi, wrócimy z nowym rokiem, nową pompą. Jak wszystko będzie tutaj gotowe, będzie co oglądać naprawdę, tylko musicie dać mi jeszcze troszeczkę czasu, bo naprawdę bardzo dużo pracy było przede mną i jeszcze w sumie będzie. No, także trzymajcie się, ja tak na szybko, dbajcie o siebie, dożyjcie kolejnego roku, bo ktoś musi mnie oglądać i do następnego. Cześć!